Rozpoczęcie przygody z zarabianiem na własnych produktach wiedzowych to nie lada wyzwanie, zwłaszcza dla osób, które mają jeszcze stosunkowo małą społeczność, dopiero zaczynają swoją przygodę w biznesie online, a ich marka osobista jest jeszcze w powijakach. Zadań jest ogrom, a ty nie wiesz, w co ręce włożyć, od czego zacząć, a co można odpuścić. Dlatego dzisiaj zapraszam Cię za kulisy mojego biznesu. Opowiem Ci o tym, jak wygląda mój proces tworzenia produktu krok po kroku. Ja nazywam się Marta Zawadowska, a Ty słuchasz podcastu Oswajam Online dla twórców cyfrowych, edukatorów i solo przedsiębiorców, którzy przedzierają się przez tę internetową dżunglę, chcąc zarabiać w sieci na swojej wiedzy i pasji. Skoro słuchasz tego podcastu, to zakładam, że albo już tworzysz własne produkty cyfrowe i na nich zarabiasz, albo zaczynasz o tym myśleć. I wiesz już, dlaczego warto mieć w ofercie takie skalowalne produkty, a jeśli nie, to wskakuj do odcinka 13, w którym o tym opowiadam, podlinkuję go w opisie. Ale możesz nie wiedzieć, jak się zabrać za ich tworzenie, no bo zalewa cię masa sprzecznych informacji i ogólników. Dlatego dzisiaj ode mnie dostaniesz konkret. Najpierw zabiorę cię w małą podróż w czasie i zacznę od opowiedzenia, jak powstawał mój pierwszy produkt cyfrowy, a razem z nim równolegle marka Oswajam Online. W drugiej części odcinka wsiądziemy do wehikułu czasu profesora Emmeta Browna i wrócimy do dnia obecnego, żeby przyjrzeć się, co się zmieniło w moim procesie przygotowywania nowego produktu. Myśleć o tym pierwszym produkcie zaczęłam w kwietniu 2021 roku. Byłam wtedy w trakcie procesu ubiegania się o dotację na otwarcie firmy i z tego powodu przygotowywałam taki szczegółowy biznesplan, który obejmował również przychody ze sprzedaży własnych produktów. W początkowym założeniu w pierwszym roku miał się ukazać mój debiutancki e-book, a na początku kolejnego roku kurs. Te procedury związane z dotacją trwały przez pierwsze 2 kwartały, a 2 lipca wreszcie mogłam oficjalnie zarejestrować działalność, no i ruszyć z kopyta. Nie oznacza to, że wcześniej siedziałam z założonymi rękami, czekając na możliwość wpisu do CEDIG-u. W marcu odpaliłam konto na Instagramie, a w kwietniu bloga, wtedy jeszcze pod domeną imienną. Nie miałam profesjonalnej identyfikacji wizualnej, ani żadnych wodotrysków na tej stronie blogowej. Prosty blog na WordPressie, który pomógł mi do kupy złożyć kolega. Michał, tutaj podziękowania dla Ciebie. Miałam też wybrane kolory marki, w tym żółty, który do dzisiaj jest moim znakiem rozpoznawczym. Zresztą, jeśli Ci się nudzi, masz nadmiar czasu i przeskrolujesz się w odmęty mojego Instagrama na sam, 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 sam dół, no to możesz poprawić sobie humor, oglądając moje pierwsze posty. Na szczęście jakieś 2 miesiące po odpaleniu konta zaprzyjaźniony projektant graficzny, któremu prawdopodobnie krwawiły oczy na widok moich karuzel, przygotował mi w Canvie pierwszy szablon. I tu podziękowania lecą do Arka. I tak przez cały ten drugi kwartał, działając wyłącznie organicznie, publikowałam regularnie na blogu i na Instagramie. Wiedziałam, kto jest moim potencjalnym klientem i czego będzie dotyczył ten mój pierwszy produkt, więc te treści, no one nie były z czapy.
Na oba kanały miałam przygotowany content plan i pomysły na działanie. W lipcu, już po zarejestrowaniu firmy, założyłam też newsletter i zleciłam stworzenie strony Oswajam Online oraz sklepu. One były gotowe jakoś tak na przełomie września i października, czyli tak naprawdę chwilę przed startem tej mojej pierwszej sprzedaży, przed premierą mojej kursu książki. W tym samym czasie powstawała pierwsza wersja identyfikacji wizualnej marki, no i narodziła się ta metafora właśnie online'owej dżungli, na której bazuję do dzisiaj. I jeszcze w lipcu stworzyłam lead magnet. To była taka ściąga z kampanii reklamowych, bo właśnie reklam miał dotyczyć ten mój główny produkt. Od początku, to znaczy od kiedy zarejestrowałam firmę, korzystałam z płatnej reklamy właśnie po to, żeby pozyskiwać nowych subskrybentów. Do tego maila z prezentem pierwszego dołączona była ankieta badająca potrzeby odbiorców w kontekście korzystania z reklamy. I ten prezent pobrało około 500 osób. W sierpniu musiałam trochę zwolnić tempo, no i odpuścić trochę z pracą, bo akurat przypadały takie 4 tygodnie wakacji, które spędzałam z dziećmi. Oni wtedy mieli 2 i 4 lata i przerwę w żłobku i przedszkolu, więc musiałam przejść na plan minimum, który obejmował cotygodniowy newsletter i publikacje na Instagramie. Założyłam, że przez godzinę dziennie, codziennie będę pracować wyłącznie nad tworzeniem produktu, czyli po prostu nad treścią e-booka. I faktycznie tak było. Pisałam tego e-booka na bieżąco, korygowałam sobie w trakcie plan treści w oparciu o te odpowiedzi z ankiet, które ciągle spływały dzięki właśnie uruchomionym reklamom tego lead magnetu. Zebrałam odpowiedzi od około 180 osób i dzięki temu zdecydowałam się na przykład na małą zmianę i stworzyłam taką hybrydową formułę kursu książki zamiast samego e-booka albo samego kursu wideo. Od początku pracy nad tym produktem pokazywałam kulisy tego codziennego pisania, nagrywania materiałów, później na Instagramie, głównie w storiesach. Starałam się też angażować tą moją garstkę wtedy jeszcze obserwujących w cały ten proces, pokazując na przykład okładki do wyboru, projekty okładek, które rozważam. Prosiłam ich o podanie propozycji tytułu. Spośród obserwujących mnie wtedy osób wyłoniłam też grupę testerów, którzy jako pierwsi mieli okazję zapoznać się z gotowym materiałem i dzięki temu zyskałam prawdziwe opinie użytkowników jeszcze przed premierą. No i mogłam też prowadzić drobne poprawki już w samej treści, a opinie wykorzystałam też oczywiście w komunikacji sprzedażowej. Tak mniej więcej w dużym skrócie wyglądała prekampania i to się działo równolegle z wprowadzaniem marki na rynek. W tym samym czasie powstawał sklep, ja dopinałam wszystkie jakieś tam kwestie techniczne związane właśnie z infrastrukturą sprzedażową, podpięciem płatności i tak dalej.
Jeśli chodzi o samą kampanię, to ja zrezygnowałam z tej takiej najpopularniejszej opcji rozpoczynania okna sprzedażowego webinarem i budowania właśnie listy mailingowej w oparciu o te zapisy na webinar. Postawiłam na inny format, bezpłatny mini kurs mailowy, a on się nazywał Oswajamy grupy odbiorców w reklamach na Facebooku i Instagramie. I ten kurs wystartował w tygodniu poprzedzającym premierę. Czyli ludzie zapisywali się na niego około 3 tygodni bodajże przed startem, ale pliki wszyscy dostawali jakby w tym samym czasie, tak? Czyli ten kurs miał premierę w konkretnym czasie. Sam temat tego minikursu wybrali spośród 4 moich propozycji czytelnicy mojego newslettera. I osoby zapisane na ten właśnie minikurs otrzymywały ode mnie co tydzień jeszcze przed startem samego kursu takie treści edukacyjne związane no właśnie z tematem reklamy. I to budowało taką atmosferę oczekiwania na ten kurs, pozwalało tym nowym odbiorcom trochę mnie poznać. Później przez 5 dni codziennie wysyłałam kursantom maile właśnie z tymi krótkimi lekcjami wideo. Tam jeszcze do tego były dołączone takie PDF-y. Te maile miały bardzo fajną otwieralność, bo to było powyżej 50%. I w ostatnim nagraniu zrobiłam właśnie otwarcie sprzedaży, informując o tym, że pojawiła się kursoksiążka, o tym, co ona zawiera, jak długo będzie trwała promocja i tak dalej. Sam ten bezpłatny kurs spotkał się z bardzo pozytywnym feedbackiem i później wiele osób mi pisało, że właśnie po obejrzeniu lekcji z niego zdecydowało się na zakup kursu książki, no bo przekonał ich gdzieś tam mój sposób podawania wiedzy. Te nagrania z minikursu były dostępne bezpłatnie do końca kampanii dla tych zapisanych osób, a później stały się częścią tej kursu książki. One po prostu były dostępne w panelu po zakupie. Więc te osoby, które się zdecydowały na zakup, miały do nich dostęp razem z całą resztą tych materiałów. W dniu premiery miałam 1000 subskrybentów, w tym 529 osób to były te osoby, które się zapisały właśnie na ten minikurs oraz coś około 1100 obserwujących na Instagramie. Ja nie byłam wtedy pewna, jakiej sprzedaży mogę się spodziewać przy debiucie, jakby nie było. Mój plan minimum, taki bezpieczny, to było 5000. Plan maksimum to było 10 tysięcy. Finalnie sprzedałam w trakcie tego kilkudniowego okna promocyjnego równiutkie 100 sztuk tego głównego produktu plus 36 sztuk mniejszego e-booka o reklamie na Instagramie, który ja proponowałam w ramach do sprzedaży właśnie po zakupie tego głównego produktu, czyli kursu książki. Ta debiutancka kampania wygenerowała nieco ponad 11 tysięcy przychodu.
W jej trakcie nie zrobiłam żadnego wydarzenia na żywo, ani webinaru, wyzwania, ani nawet live'a na Instagramie. Jak wspomniałam, moje konto obserwowało wtedy nieco ponad 1000 osób. Podobnie wyglądała wielkość bazy mailowej. Podkreślam to dlatego, że naprawdę nie musisz robić wielkich, hucznych webinarów, jeśli tego nie lubisz, albo akurat nie możesz, ani nie potrzebujesz dziesiątek tysięcy obserwujących, żeby móc zarabiać na sprzedaży własnych produktów. Jeśli jesteś na początku swojej drogi z tworzeniem i sprzedażą produktów cyfrowych, to koniecznie zapisz się na mój bezpłatny webinar, który poprowadzę 19 marca. Podczas tego spotkania z moją pomocą opracujesz swój plan działania krok po kroku. Więcej szczegółów o samym webinarze i formularz do zapisów znajdziesz na stronie oswajam.online.pl/webinar. Ja podlinkuję oczywiście tę stronę w opisie tego odcinka. No dobra, to powiedziałam Ci już pokrótce, jak to było z tym pierwszym produktem, a teraz obiecany skok w czasie o kilka lat i kilkadziesiąt produktów. Specjalnie przed nagraniem tego odcinka sprawdziłam i mam dokładnie 39 produktów w sklepie. Niektóre oczywiście są poukrywane i nie liczę tutaj w ogóle jakby osobnych, pojedynczych kursów i materiałów, które składają się na moją platformę subskrypcyjną, czyli strefę twórców online. Co się zmieniło w tym moim procesie tworzenia nowego produktu? Tak naprawdę te główne punkty pozostały niezmienne od czasu tego pierwszego. Inaczej wygląda samo tworzenie, bo mam już na tyle doświadczenia, że idzie to zwykle dość szybko i sprawnie. Podobnie sprawa ma się z planowaniem kampanii czy jakiegoś innego sposobu sprzedaży, bo kampania to nie jest jedyna opcja. Jeżeli Cię to interesuje, to więcej mówiłam o tym w czwartym odcinku podcastu, podlinkuję go też w opisie. Generalnie im częściej coś robimy, tym łatwiejsze się to dla nas staje. Również kwestie techniczne związane właśnie z infrastrukturą sprzedażową nie mają znaczenia na tym etapie, bo i sklep, i platforma kursowa, która powstała w międzyczasie, działają po dziś dzień i jedyne, co trzeba zrobić, to dodać nową pozycję do sklepu i materiały na platformę. To, co się zmieniło, to na pewno dobór tych nowych produktów, które mają powstać. Z pierwszym jest o tyle łatwiej, że po prostu od czegoś trzeba zacząć. Przy kolejnych jest już grubsza rozkmina strategiczna, no bo produkty powinny układać się w logiczną ścieżkę klienta. Dojście do tego, to nie było dla mnie takie hop-siup, no i nie uniknęłam po drodze kilku wtop. Przez ostatnie lata ugruntowała się już dość mocno moja misja, a także wizja tego biznesu, który ja chcę prowadzić. I to właśnie jest taki kompas, według którego podejmuję decyzje. Zazwyczaj na początku roku mam rozplanowane wszystkie premiery, kampanie, jakieś grubsze akcje, które planuję przeprowadzić. Nie trzymam się tych terminów sztywno co do dnia, ale dzięki temu dobrze widzę, ile realnie jestem w stanie zrobić, bo zawsze mam nadmiar pomysłów na nowe projekty i produkty w stosunku do czasu i innych zasobów, którymi dysponuję, żeby je wszystkie zrealizować.
Mam również rozpisaną taką docelową strukturę ofert w moim biznesie w skali powiedzmy roku i wiem, gdzie i jakie klocki powinnam jeszcze dołożyć, żeby te moje produkty stanowiły spójną całość i żeby moja oferta pokrywała potrzeby klientów na różnych etapach ich rozwoju. Wiem na przykład, ile chcę mieć produktów sprzedawanych w lejkach automatycznych, ile dużych kursów, dla których będę robić cyklicznie takie większe kampanie sprzedażowe. Wiem, jak często będę robić nabory do mastermindów, ile będzie grup. Najbliższy nabór już w marcu. Wiem, jakie materiały dodawać do strefy twórców online, czyli właśnie mojej subskrypcji. Ta struktura ofert jest wypadkową takich dwóch czynników. Mojej wizji życia, której realizację ma mi umożliwić właśnie prowadzenie biznesu online opartego na sprzedaży produktów wiedzowych oraz potrzeb moich klientów. Tworzenie drabiny ofert to jest naprawdę obszerny temat. Jeżeli chcesz wejść w niego głębiej, to w moim sklepie znajdziesz nagranie warsztatów Struktura ofert dochodowego biznesu online, podczas których kompleksowo omawiam to zagadnienie. Taką zdecydowaną zaletą bycia na dalszym etapie już rozwoju, na jakimś tam kolejnym szczeblu tego procesu tworzenia oferty produktów cyfrowych jest to, że nie zawsze trzeba robić nowe. Większość moich kursów czy e-booków co jakiś czas przechodzi aktualizację albo jakiś inny rodzaj odświeżenia, rozszerzenia. Zazwyczaj to się wiąże z przygotowaniem właśnie jakiejś większej akcji sprzedażowej, na przykład możliwość zakupu w starej cenie przed podwyżką przez ostatnich kilka dni. Robienie kolejnej kampanii dla tego samego produktu wiąże się też zazwyczaj z mniejszymi nakładami pracy niż przy premierze, no bo nie dość, że sam produkt jest gotowy, to również duża część komunikacji przechodzi po prostu recykling i jest wykorzystywana kolejny raz. Gdy już wiem, jaki produkt będę tworzyć w przypadku nowych produktów, to jest też moment, w którym trzeba wyznaczyć cenę tego produktu, a właściwie przemyśleć całą politykę cenową, czyli ile produkt będzie kosztował w sklepie bez żadnych promocji, ile w przedsprzedaży, czyli w tej totalnie ultra najniższej cenie możliwej. O ile oczywiście taką planuję dla danego produktu, ile on będzie kosztował w kampanii premierowej, ile w kolejnej kampanii, jak będę podnosić te ceny. Później na tej podstawie, jak sobie wyznaczę właśnie te różne jakby poziomy cenowe, jestem w stanie oszacować budżet kampanii. Zakładam sobie jakiś cel sprzedażowy i widzę, ile sztuk muszę sprzedać, żeby go zrealizować. A w kolejnym kroku jestem w stanie ocenić, ile mniej więcej nowych osób zainteresowanych danym tematem muszę przyciągnąć swoją komunikacją jeszcze przed rozpoczęciem sprzedaży, żeby w ogóle mieć szansę dowieść ten wynik.
Jeżeli jej produkt nie będzie akurat sprzedawany w kampanii, a na przykład robię go z myślą o sprzedaży w lejku automatycznym albo umieszczam go po prostu na jakimś etapie ścieżki klienta jako taką ofertę dodatkową, to również planuję z góry, w jaki sposób ten potencjalny klient ma dotrzeć do tej oferty. Tutaj też zakładam cele sprzedażowe, ale już nie w ujęciu okna sprzedażowego, tak, czyli tego przychodu z kampanii, a na przykład w skali miesiąca. I później oceniam sobie skuteczność reklam, skuteczność maili, które wysyłałam w tym automatycznym lejku, no i zwrot z inwestycji. W przypadku produktów sprzedawanych w kampanii przed jej rozpoczęciem opracowuję też harmonogram działań sprzedażowych, szykuję z wyprzedzeniem treści, które będę publikować w różnych kanałach. Podobnie jeśli produkty są sprzedawane poza kampaniami, tutaj też do przygotowania są wszystkie te elementy na ścieżce klienta, tak? Treści maili, materiały do reklam, wpisy na bloga, które są powiązane z daną ofertą i tak dalej. Niezależnie od sposobu sprzedaży, od początku planuję także te produkty uzupełniające. Tutaj przy tym pierwszym produkcie, przy kursu książce też Ci wspominałam, że poza sprzedażą głównego produktu, tam jeszcze było 30 parę sztuk takiego mniejszego e-booka, dodatkowego produktu sprzedanego. I czasami te dodatkowe produkty to jest coś po prostu z istniejącej oferty. Czasami przygotowuję coś nowego. Te małe produkty wykorzystuję właśnie najczęściej jako do sprzedaż, na przykład w formie one-time offer albo jako downsell po kampanii, czyli to jest tak zwana oferta na otarcie łez dla tych osób, które obserwowały tą kampanię, były zainteresowane, no bo klikały, czytały te maile, ale no finalnie nie zdecydowały się na zakup tego głównego produktu. Takim żelaznym punktem, którego nigdy nie pomijam podczas tworzenia nowego produktu, jest badanie potrzeb odbiorców. Robiłam to za pierwszym razem i robię przy każdym kolejnym. Tu akurat jest już łatwiej z czasem, no bo na przestrzeni lat przegadałam z klientami wiele godzin podczas konsultacji i spotkań mentoringowych, czy podczas mastermindów, które prowadzę. Zebrałam też od swojej grupy docelowej już tysiące wypełnionych ankiet przy okazji różnych produktów. Ponieważ tego jest dużo, wspomagam się czasami czatem GPT, który z setek wklejonych odpowiedzi robi syntezę i wyłapuje elementy powtarzające się w tych odpowiedziach najczęściej. Tak? Czyli ja mu wrzucam pytanie plus wszystkie te odpowiedzi, które mam na dane pytanie z ankiety i proszę go, żeby on mi to jakoś podsumował, wyciągnął wnioski, określił, co się powtarza. Czasami pozostaję przy samych ankietach, czasami dokładam do tego wywiady pogłębione i zapraszam na rozmowy kilka osób, które są tym moim potencjalnym, idealnym klientem na ten dany produkt. Słucham uważnie tych informacji zwrotnych i poza dopasowaniem produktu do tych oczekiwań odbiorców, staram się również wyłapać, w jaki sposób oni sami mówią o tym swoim problemie, o tym wyzwaniu, które ta moja oferta ma im jakoś rozwiązać, ułatwić, przyspieszyć, żeby później te ich słowa, frazy, którymi oni się posługują, wykorzystać w komunikacji sprzedażowej.
Zwykle robię najpierw taką wstępną koncepcję produktu, wychodząc od tego, co ja uważam za istotne i do tej koncepcji powstaje ankieta z pytaniami, które mają na celu uzupełnienie moich założeń, ale także pozbycie się tego, co odbiorcy uznają za niepotrzebne. Na tym etapie też weryfikuję sam format produktu, tak? Czyli z jakiego rodzaju plików on się powinien składać, co powinno być w formie wideo, co w audio, czy wystarczy sam tekst, czy to powinno być jakoś uzupełnione, nie wiem, jaką długość trwania lekcji na przykład preferują. To, co się zmieniło od czasu przygotowania tego pierwszego produktu, to są testy, które robię często, gęsto i namiętnie. Przy takich bardziej czasochłonnych produktach, oprócz badania potrzeb, przeprowadzam także przedsprzedaż. Rzadziej decyduję się na wypuszczenie najpierw MVP, czyli takiej minimalnej działającej wersji produktu. Od tego, jak pójdzie przedsprzedaż, ostatecznie zależy to, czy ja się zdecyduję tworzyć ten produkt. Jeśli ludzie, którzy obserwują mnie już od jakiegoś czasu i ufają mi w pewnym stopniu, zdecydują się na zakup przedsprzedaży, czyli płacą teraz niższą cenę, ale na produkt muszą poczekać kilka tygodni, no to to jest dla mnie jasny znak, że warto w ten projekt inwestować czas, energię, no i pieniądze. No i dodatkowo po takiej przedsprzedaży mam grono osób żywo zainteresowanych tym ostatecznym kształtem produktu i oni chętnie będą mi podpowiadać, co tam się powinno znaleźć, no bo w końcu zainwestowali w niego swoje pieniądze, więc będą mi chętnie podsuwać własne sugestie. Jeśli w przedsprzedaży nie sprzedałam zakładanej liczby produktów, a to się zdarzyło raz, to po prostu zwracam pieniądze i wracam dopracować albo całkiem zmienić koncepcję. Albo w ogóle parkuję dany projekt i biorę się za sprawdzanie kolejnego. W opisie podlinkuję Ci też wpis z mojego bloga, w którym mówię właśnie więcej o sposobach badania potrzeb odbiorców i testowaniu pomysłów na produkt. Podczas pierwszej kampanii nie robiłam żadnego wydarzenia na żywo. Po pierwsze, nie chciałam sobie dokładać kolejnej nowej rzeczy, no bo było ich aż nadto. Po drugie, moje dzieci, tak jak mówiłam, miały wtedy 2 i 4 lata, a jesień, bo ta premiera miała miejsce na przełomie października i listopada, to jest zawsze loterią żłobkowiczów i przedszkolaków. No, wrócą z jakimś placówkowym wirusem, ingilem do pasa, akurat na webinar, czy może jednak się uda prześlizgnąć. Więc wtedy nie zdecydowałam się na żadne wydarzenie na żywo. Teraz prawie w każdej kampanii, no przynajmniej w tych kampaniach, które robię w takim tradycyjnym schemacie powiedzmy, prowadzę jakieś wydarzenie live. Czasami webinar, czasami wyzwanie, które się składa z kilku spotkań na żywo albo jakiś inny format. Nie unikam też transmisji na żywo na Instagramie. Ja lubię gadać do ludzi, zresztą gadam tutaj do Ciebie <laughs> w podcaście. Często słyszę też, że ktoś się przekonał na przykład do mojej oferty właśnie podczas spotkania na żywo i uważam to za najprostszy, dla mnie najprostszy Sposób na zbudowanie relacji z takim nowym odbiorcą i danie mu takiej trochę próbki tego, co robię i jak to robię. Ktoś od razu może sobie ocenić, czy odpowiada mu mój głos, sposób przekazywania wiedzy, podejście. Dzięki temu ten odbiorca też wie, czego mniej więcej może się spodziewać w tym płatnym produkcie, a przynajmniej w jaki <laughs> sposób to zostanie mu podane. I jeżeli ktoś po takim webinarze pomyśli, jeny, no nie mogę tej laski słuchać, no to uniknie rozczarowania po zakupie kursu. A ja nie chcę, żeby moje produkty mieli absolutnie wszyscy, tylko te osoby, które po pierwsze są one potrzebne, a po drugie, którym odpowiada akurat mój vibe. To, co robię też niemal przy każdym nowym produkcie teraz, to jest lista zainteresowanych, na którą zapraszam moich aktualnych subskrybentów i obserwujących. Przy tym pierwszym produkcie, z oczywistych względów nie mogłam tego zrobić, bo lista mailingowa powstawała wtedy od zera. Po prostu od zera równolegle z trwaniem prekampanii, no więc trudno było mówić o jakiejś dodatkowej segmentacji. Wtedy po prostu cała baza była zbierana wokół tematu reklam, którego dotyczyła kursoksiążka. Teraz subskrybenci w mojej bazie są bardziej zróżnicowani. Dołączali na różnych etapach i z różnych powodów. Są wśród nich i seryjni klienci, którzy mają wiele moich produktów, i tacy, którzy mają tylko jeden produkt. Są osoby, które zapisały się na jakiś webinar czy wyzwanie. Są tacy skuszeni którymś z lead magnetów. Wszystkich łączy to, że są zainteresowani tematem zarabiania na produktach cyfrowych, na sprzedaży wiedzy, ale oni mogą być na bardzo różnych etapach tego procesu. No i nie każdy produkt, który aktualnie będę wypuszczać, będzie odpowiadał każdej z tych osób. Czasami lista zainteresowanych, te osoby zapisane na nią, jako jedyne mają możliwość wzięcia udziału w takiej ukrytej przedsprzedaży. A czasami mogą po prostu w pierwszej kolejności dokonać zakupu w trakcie okna sprzedażowego i mają na przykład jakiś dodatkowy kod rabatowy albo bonus w jakiejś innej formie. Taka lista zainteresowanych tworzona wyłącznie spośród osób, które mnie już nieco znają, wcale nie musi liczyć kilku tysięcy osób, nawet kilkuset osób. Przy okazji aktualizacji jednego z moich kursów w ubiegłym roku na taką listę dołączyło około 60 osób, 66, a 12 z nich kupiło w przedsprzedaży kurs za kilkaset złotych. To jest ponad 18% konwersji z takiej listy, podczas gdy średnia konwersja w e-mail marketingu oscyluje w okolicy gdzieś 1%. Jedyne, co ja zrobiłam, żeby wygenerować tę sprzedaż, to było napisanie do nich 4 czy 5 maili. No i wcześniej w regularnym newsletterze dawałam możliwość tam, jak jesteś zainteresowany tematem, to hej, kliknij tutaj, wskoczysz na listę zainteresowanych. I później te maile sprzedażowe, które wysyłałam do tej listy zainteresowanych, po oczywiście lekkiej modyfikacji, wykorzystałam w tej głównej kampanii tego produktu, w której na pokład dołączyło kolejnych kilkadziesiąt osób.
Kolejny żelazny punkt to jest takie wysondowanie odbiorców, ale już po kampanii. Tych, którzy dołączyli na pokład, pytam o to, co ich do tego przekonało. I dzięki temu wiem, jakie elementy wzmacniać w kolejnej kampanii. A tych, którzy obserwowali kampanię, klikali w linki, otwierali maile, no ale nie zdecydowali się na zakup, pytam na koniec w anonimowej ankiecie o powody. Czego zabrakło, co spowodowało, że byli zainteresowani, no ale jednak nie zdecydowali się na zakup i z tego również wyciągam wnioski. Po zamknięciu sprzedaży analizuję też dane. Sprawdzam, które z tych moich działań w trakcie kampanii przełożyły się na wynik finansowy, a co przeszło bez echa. Regularnie w każdym miesiącu monitoruję też sprzedaż w podziale na poszczególne produkty, no i dzięki temu czarno na białym jestem w stanie ocenić na przykład w skali kwartału, które produkty faktycznie przynoszą pieniądze do firmy, a które po prostu kurzą się na tej sklepowej półce i zarastają internetową pajęczyną. Zmierzając powoli do końca, kilka zdań podsumowania. Wiele elementów pozostaje bez zmian i tak jak realizowałam je przy pierwszym produkcie, tak realizuję je przy kolejnych. Dużo rzeczy trzeba było zrobić tylko raz, na samym początku, jak na przykład stworzenie sklepu i platformy kursowej, konfiguracja tego wszystkiego, spięcie z fakturami i tak dalej. Dlatego na początku często jest więcej pracy i trudność polega również na tym, że wiele rzeczy jest nowych i trzeba się ich nauczyć od zera. Zwykle na własnych błędach. Ale ta nauka i zdobyte doświadczenie procentuje przy każdym kolejnym produkcie. To, co się zmienia wraz z rozrostem oferty, to jest konieczność patrzenia na nią jak na całość i taka większa dbałość o zachowanie spójności i porządku, przede wszystkim dlatego, żeby klient się w tym nie pogubił. Zmienia się także skala. Na mój pierwszy webinar zapisało się 150-200 osób, w tym na żywo było kilkadziesiąt, a w wyzwaniu, które prowadziłam jesienią ubiegłego roku, przewinęło się prawie 1000 osób. To, z czym chcę Cię zostawić po tym odcinku, to jest takie przekonanie, że każdy kiedyś zaczynał, robił błędy i działał po omacku, bo inaczej nie da się zdobyć doświadczenia i nie da się robić progresu, jeżeli nie zaczniesz. Najważniejsze jest to, żeby podjąć odważną decyzję i po prostu zacząć działać, bo nawet najmniejsze kroczki zaprowadzą cię dalej niż brak działania i prowadzenie wymarzonego biznesu tylko i wyłącznie w swoich myślach. Jeżeli chcesz ułożyć taki realny plan działania, którego efektem będzie sprzedaż Twojego własnego produktu wiedzowego, to koniecznie wpadnij 19 marca na webinar, o którym wspominałam już w tym odcinku.
Będzie mi bardzo miło, jeżeli po przesłuchaniu tego odcinka poświęcisz chwilę, żeby zostawić ocenę albo komentarz w aplikacji podcastowej, z której korzystasz. To naprawdę jest taki wiatr w żagle twórcy i to zawsze jest bardzo miłe. Dziękuję Ci za spędzenie ze mną tego czasu i do usłyszenia gdzieś w online.